W tym filmie chciałbym obalić ponad 10 mitów, które wymyślił mi ChatGPT, więc zostaw lajka, subika i zapraszam Cię do oglądania. Pierwszym mitem będzie, czy łóżko wybucha w endzie tak samo jak w nederze. Więc jestem już w nederze i chciałem to sprawdzić, czy w ogóle w nederze działa. No i łóżko wybucha. Dobra, jestem już w endzie, więc zobaczymy. I łóżko wybucha tak samo jak w nederze. Mit zostaje potwierdzony i przechodzimy już do drugiego mita, który brzmi. Drugi mit brzmi: czy cobweb uratuje nas ze 300 kratki? No i teraz zobaczymy to. Jeszcze włączymy survivala. I otóż uratował nas, czyli mit zostaje też potwierdzony. I lecimy do trzeciego mita, który brzmi. A trzeci mit brzmi: czy można przetrwać wybuch TNT, jak staniesz za drzwiami? Dam tutaj drzwi. No i lecimy. Przeżyliśmy na spokojnie, więc mit zostaje potwierdzony, a czwarty mit brzmi: czy zaklęcie Infinity na łuku działa z Spectral Arrows? No to już tutaj jesteśmy i patrzymy. Włączymy sobie survivala, żeby było wszystko i strzelamy. No i niestety mit zostaje obalony. Zaklęcie Infinity nie działa na Glowing Arrows. Dobra, a piąty mit brzmi: czy można ugasić ogień rzucaną butelką z wodą? Dobra, to już sobie to sprawdzamy. Działa. Mit zostaje potwierdzony, a szósty mit brzmi. I jeszcze tak szybko powiem, że jak wejdziecie sobie w przeglądarkę, wpiszecie Etri, wbijecie na jego kanał i zostawicie mu subika, to będziecie na serio Sigma i polecam szczerze, bo to mój kanał, więc chciałbym, już mało brakuje do 2000 subskrypcji już. Malutko, już tylko 500 około, więc dawać, dawać. Proszę, dawać, wbijmy to <clears throat> i bądź częścią tego kanału. Czy Hejbal nas uratuje z 200 kratki? No to dobra, to sprawdzamy. Okej, druga próba, bo tam to troszeczkę nam nie wyszła. I lecimy. Nie! Mit został obalony i tak Hejbal nas ratuje tylko na 100 bloków, a to było chyba już ze 130. A następny mit brzmi: czy taki jeden piksel wody nas uratuje przed upadkiem? Dobra, to już musiałem to skrzynkami zrobić, żeby to było jakoś wyglądało. Uwaga, mam tutaj 5 pół serduszek i zobaczymy.
Mit zostaje potwierdzony, woda nas uratowała, <clears throat> więc już kolejny mit jest potwierdzony, a ja was zapraszam do następnego mitu. Czy tarcza nas uratuje od wybuchu creepera? Dobra, to tutaj już mam tarczę, znowu 5,5 serduszek i creeper. Dobra. Mit zostaje potwierdzony, tarcza nas uratowała, więc skończyliśmy dzisiaj odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do następnego i wbijajcie na mój kanał. Zostaw subika i lajka. Dawaj, dawaj, dawaj.